Znowu mamy końcówkę miesiąca, a to oznacza, że czas wysłać wasze, jak i nasze karty do gradingu do PSA. Zdecydowana większość kart, które dzisiaj zobaczycie, to absolutne bangery, które mieliśmy okazję wydropić na naszych ostatnich breakach, co mnie oczywiście bardzo cieszy, ponieważ co jak co, ale nasze ostatnie breaki naprawdę są gorące. Zanim jednak zaczniemy, krótkie ogłoszenie parafialne. Jeżeli również chcielibyście gradować swoje karty, to możecie skorzystać z usług naszego sklepu internetowego. Więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. Przyjrzyjmy się zatem ostatni raz przed wysyłką do PSA waszym kartom. Let's go! Z miesiąca na miesiąc wysyłamy coraz więcej kart, co mnie oczywiście bardzo, bardzo cieszy. Jeszcze raz z góry serdecznie dziękuję za zaufanie, za to, że wybieracie nas i powierzacie nam tak ważne zadanie, jakim jest wysyłka waszych drogocennych kart do gradingu. Tak więc przyjrzyjmy się od początku, co zostało w tym miesiącu, również przez kogo wysłane. Pierwszą osobą z pierwszym zamówieniem jest Bambo. Bambo wysłał nam taką oto kartę z ilustracją Mew EX Special Illustration Rare'ka. Kolejną osobą jest Gutek. Gutek wydropił z naszych Mystery Packów Charizarda GX z Burning Shadows. Jest to najdroższy Charizard z ery typu Modern. Piękny dropik. Swoją drogą jest to niezwykle ciężki Charizard do wydropienia. My takich Charizardów wydropiliśmy właśnie z naszych Mystery Packów aż dwie sztuki. Kolejną osobą jest znowu Bambo. Bambo ma tutaj Special Illustration Rare'kę z Charizardem EX. Znowu dodatek Paldean Fates. Kolejną osobą jest Daniel. Daniel wysłał nam w tym miesiącu 5 kart, 5 grubych kart. Między innymi mamy tutaj Charizarda EX z dodatku 151, mamy Roaring Moon EX, czyli tak zwany ryczący księżyc, dodatek Paradox Rift. Następnie mamy piękną promkę z Pikachu EX, w tle mamy jeszcze Jolteona oraz Electabuzza. Niestety jest leciutko obita, ale no leciutko, leciutko to troszkę za mało powiedziane, troszkę bardziej obita, ale i tak czy siak fajnie wysyłać karty, które niezależnie od stanu przypadły nam do gustu. Kolejną kartą jest ta cudowna karta Lili, więc tutaj się szykuje nam absolutny banger. Oraz mamy również kolejną kartę Mew EX jako kartę Special Illustration Rare. Moi drodzy, jeżeli później będziecie chcieli sprzedać na przykład nam albo stradować się kartą, przede wszystkim Mew EX albo Charizarda, jak wam wrócą jako PSA 10, to jestem otwarty na rozmowy, tak żebyście to mieli gdzieś tam w pamięci. Kolejną osobą jest Osta. Osta wysłała nam piękną Perrin z dodatku Crimson Haze. Następnie mamy Vedo. Vedo wysłał nam trzy karty w tym miesiącu, między innymi ten Alt Arcik z Machampem. Kolejną kartą jest karta również z dodatku Crimson Haze. Mamy piękną kartę z Eevee oraz złoto, moi drodzy, Arceus V-Star z dodatku Crown Zenith. Jest to jedna również z czterech chase card, jakie są w tym dodatku. Krótka przypominajka, jeżeli podoba Wam się content, który tworzę, pamiętajcie o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem. Kolejną osobą jest Shaggy. Mamy tutaj dropik, który udało nam się wyciągnąć z boosterka na live z paczuszki Steam Rocket. Mamy tutaj piękną kartę holograficzną. Ma leciutki whitening, tak jak widzimy prawy górny róg, jak i lewy górny róg. Następnie mamy Briana. Brian wysłał nam Carmin z dodatku Mask of Change. Następnie mamy DZ-a. DZ wysłał nam kolejny drop, który wyciągnęliśmy również na naszych breakach. Jest to chase karta z dodatku Ruler of the Black Flame. Jest nim oczywiście Lizardo EX jako SAR-K. Następnie mamy Gutka, również dropik z naszego breaka. Dodatek Evolving Skies, Alt Arcik, Sylveon V. I teraz, moi drodzy, mamy tutaj kartę Shaggy'ego. Shaggy wysłał nam kartę Mimikyu V z Trainer Gallery. I przejdźmy teraz do zamówienia Jagaru. Jagaru w tym miesiącu wysłał nam trzy karty, m.in. Charizard z dodatku Shining Fates. Mamy Venusaura z dodatku 151, jak i Lanę. Lana, moi drodzy. I łowi sobie tutaj chyba jakieś surskity i coś tam jeszcze, jakieś kraby. Dobra Lana, dobra Lana. Kolejną osobą jest Tomek. Tomek wysłał nam trzy Charizardy. Pierwszy Lizardo to jest dodatek 151. Mamy znowu 151, tym razem jest to Special Illustration Rare'ka oraz mamy Chase kartę z Shiny Treasure EX.
Teraz wjeżdża naprawdę konkretny banger, również nasze mystery packi. Nasze mystery packi po prostu nie trzeba specjalnie reklamować, one się same dobrymi dropami reklamują. Gengar VMAX, który należy do Raichu. Raichu wylosował z zielonej paczuchy właśnie takiego oto Gengara. Kolejną osobą jest Adam. Adam wysłał nam 4 karty. Mamy tutaj Charizarda EX, dodatek 151. Tak jak widzicie, te Charizardy non-stop są w grze. Jest Charmeleon, mamy Charmandera oraz mamy również Promkę z dodatku Hidden Fates, Moltres, Zapdos oraz Articuno. Jest to promka, która była dodawana do Elite Trainer Boxów. Kolejną osobą jest Mateusz. Mateusz wysłał nam w tym miesiącu również pięknego Gengara VMAX. Następnie mamy Napalma, który wydropił taką oto piękną kartę z base setu. Tak, moi drodzy, base set również otwieraliśmy ostatnio u nas na breaku. Niestety obyło się bez karty holograficznej, no ale jak jest starter, jak jest Bulbasaur, to oczywiście szkoda byłoby go nie wysyłać. Kolejną osobą jest Shaggy, który wydropił tutaj, no zgadnijcie z czego, z naszego breaka również Blastoisika Holo, dodatek Celebrations. Osta również wydropiła piękną SAR-kę z Carmine z Mask of Change. Jest to chase karta, gdzie klasycznie u nas na breaku, moi drodzy, nasze breaki też się bronią. Nie trzeba specjalnie ich reklamować, jak i naszych mystery packów. Te dropy są publicznie podane do informacji, więc wszystko się po prostu samo reklamuje. Kolejną osobą jest Napalm. Napalm ma tutaj takiego oto Lizardo, dodatek 151, zamówienie DZ, Charizard EX, również dodatek 151. Adam wydropił u nas Mew EX, dodatek Paldean Fates, piękna karta, jego pierwszy break u nas i bang, od razu z grubej rury, ale to nie jest koniec, ponieważ zobaczycie, to nie jest jedyny drop, który wydropił i wysłał nam w tym miesiącu Adam. Kolejną osobą jest Tamparampam Pam, który wydropił u nas takiego Charizarda z dodatku Celebrations, również leci do Stanów, do PSA. I mamy teraz Vegetę oraz Maiko. Między innymi Mewtwo V-Star, dodatek Crown Zenith. Mamy tutaj uzupełnienie tej oto ilustracji, co przed chwilką widzieliście. Bardzo ciekawy artwork tutaj macie z widoku Mew, a tutaj jest POV od strony Charizarda. No i zakładam, że to są dwie karty Maiko. Mamy tutaj Glaceona V, jest to Alt Arcik z dodatku Evolving Skies oraz absolutny banger Paldea Evolved, również karta, którą wyciągnęliśmy na naszym breaku dla Majko. Kolejną osobą jest Napalm, dodatek Fusion Strike, mamy tutaj Alt Arcik, piękna karta. I przechodzimy do zamówienia Swaggera. Wysłał nam w tym miesiącu 4 karty, między innymi tego Magikarpa razy raz i dwa, dodatek Paldea Evolved. Jako Illustration Rare'ki mamy Zapdosika EX, dodatek 151 oraz jest i Starmie V razem z Misty. Piękna ilustracja, no i kosztowna karta. W chwili obecnej karty typu Alt Art, jak i inne wartościowe karty z ery Sword and Shield naprawdę są na topie, jeżeli chodzi o ceny. Mamy kolejną kartę Napalma, jest to Raikou V, dodatek Crown Zenith. No i mówiłem, że Adam coś jeszcze wydropił, tak więc wydropił razem z ukochaną Gardevoir EX. Dodatek Paldean Fates. Danio wysyła nam w tym miesiącu jedną kartę z śpiącym Mew. Piękna ilustracja, moi mili. No i mamy teraz dwa bangery, również nasze breaki Charizard V-Star, karta należąca do Shagiego, jak i, uwaga, kolejny Lizardo GX Burning Shadows, którego wyciągnęliśmy, ale niestety w opłakanym stanie, moi drodzy. Wyobraźcie sobie, że ta karta z paczuszki, o, tutaj jakiś paproch jest, wyciągnęliśmy ją dokładnie w takim opłakanym stanie, po prostu płakać, płakać trzeba, patrząc na to, w jakim stanie jest ta karta. No niestety, Burning Shadows było znane z tego, że jakościowo najgorzej był to drukowany set właśnie z ery Sun and Moon. Kolejną osobą jest Mateusz, Mateusz K. Wydropił u nas Greninja EX z Twilight Masquerade. Jest to najnowszy dodatek, który wyszedł raptem parę dni temu i oczywiście w dniu premiery wylosowaliśmy jedną z głównych chase card. Kolejną osobą jest Jan, który wyciągnął u nas na breaku Godpacka z Charizardem i właśnie tego oto Lizardo wysyłamy do gradingu. A teraz uwaga, moment kulminacyjny grubych kart Napalma, między innymi Erika's Invitation jako Special Illustration Rare'ka, dodatek 151. Mamy oczywiście karty z Godpacka, bo było parę Godpacków. Ogólnie Godpacków u nas to było chyba z 6 czy 7 wyciągniętych, z czego zasadnicza większość to były same Charizardy. Tutaj macie Charmandera właśnie z tego Godpacka, jest i Charmeleon, Drugi Charmeleon to był naprawdę errorowy ETB. Co my wyciągnęliśmy wtedy? Co to były za emocje, moi drodzy? Ci, którzy byli z nami i to przeżyli, to dokładnie wiedzą, co się wtedy działo. No i mamy Lizardo. Finalna karta i ostatnią kartą jest Arceus V-Star. Główna chase karta, oprócz oczywiście Giratiny z dodatku Crown Zenith. To by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik przypadł wam do gustu, a my widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku.